W trwającym nadal okienku transferowym do Ekstraklasy trafiło mnóstwo ciekawych nowych zawodników. Oczywiście, nie wszyscy będą gwiazdami, choć niektórym niemal wszyscy to wieszczą. W dzisiejszym materiale opowiem o nieoczywistych piłkarzach, którzy trafili do Ekstraklasy, dla których będzie to pierwsza styczność z naszą polską ligą i mają wszelkie predyspozycje do tego, aby poradzić sobie w niej znakomicie. Zapraszam do oglądania. Zacznę od hiszpańskiego napastnika, który zasilił szeregi Korony Kielce. Za około 300 tysięcy euro do drużyny trenera Jacka Zielińskiego przyszedł Antonin, czyli 25-letni hiszpański napastnik, mogący również grać na pozycji lewego i prawego skrzydłowego. Piłkarz dosyć wszechstronny, biorąc pod uwagę te pozycje ofensywne. Co ważne, piłkarz także prawonożny, nie najwyższy, ponieważ mierzący 182 cm, który podpisał z Koroną kontrakt trzyletni z opcją przedłużenia jeszcze o kolejny rok. Mimo że nie jest to piłkarz najwyższy, to Antonin ma swoje inne, naprawdę spore atuty. Do Kielc trafił on z Gimnàstic de Tarragona, klubu z trzeciej ligi hiszpańskiej, ale spokojnie, ponieważ na trzecim poziomie rozgrywkowym w Hiszpanii Antonin był w poprzednim sezonie absolutną gwiazdą. Wykręcił naprawdę dobre liczby, 42 mecze, 10 goli i 5 asyst. Są to liczby obiecujące, są to liczby, które mogą napawać optymizmem sympatyków Korony Kielce, ale przede wszystkim należy pamiętać o tym, że Antonin ma naprawdę fajne, dobre CV jak na realia Ekstraklasy i jest to zawodnik, który niejako znalazł się na zakręcie, który próbuje odbudować obecnie swoją karierę, bo swego czasu był w Hiszpanii naprawdę perspektywicznym, obiecującym zawodnikiem. Nie bez powodu grał chociażby w Granadzie, która wówczas występowała w La Liga. Sam Antonin zaliczył 8 występów na najwyższym szczeblu rozgrywkowym w Hiszpanii. Zdołał nawet zdobyć bramkę przeciwko Deportivo Alavés. Ma on także wiele występów na zapleczu La Liga, chociażby w barwach Rayo Vallecano. Tam także kilkanaście bramek strzelił. Ma za sobą chociażby kwalifikacje do Ligi Konferencji Europy w barwach Vitorii Guimarães, kilka także występów właśnie w lidze portugalskiej, więc jest to piłkarz, który obecnie stara się odbudować swoją karierę. No i należy oczywiście klasycznie pamiętać to, że zapewne gdyby Antonin grał obecnie chociażby w La Liga, to do Korony Kielce po prostu nigdy by nie trafił. Jednak Ekstraklasa nadal jest zmuszona brać piłkarzy raczej z tych niższych poziomów rozgrywkowych w krajach lig top 5. To należy oczywiście pamiętać. Natomiast w bardzo ciekawy sposób Antonina opisał dziennikarz Diari de Tarragona David Costa, który wypowiedział się dla M Radio Kielce. Posłuchajcie. Jest niesamowicie szybki, silny w pojedynkach fizycznych i ma dobre uderzenie.
Jeżeli będzie grał na swojej naturalnej pozycji, napastniku, sądzę, że może odnieść sukces w Koronie Kielce. No i uważam, że są to słowa bardzo ważne, to znaczy Antonin faktycznie wykręcał naprawdę świetne wyniki, także szybkościowe w swoich poprzednich sezonach. Jest to piłkarz, który moim zdaniem gdzieś w czołówce ekstraklasowej nawet pod kątem maksymalnej prędkości może się zakręcić. Jeżeli jest silny w pojedynkach, to dobrze zwiastuje na oczywiście pojedynki z obrońcami w lidze polskiej. To jest naprawdę bardzo ważne, ale przede wszystkim Antonin to jest, uważam, piłkarz, który w tym momencie w Koronie Kielce ma świetne otoczenie. Korona powydawała pieniądze w tym okienku transferowym. Jest to naprawdę fajne, że ten klub przeprowadza takie transfery gotówkowe. No Svetlin, Dawidowicz, teraz Antonin, więc ma naprawdę świetne otoczenie Antonin, aby zabłysnąć w Ekstraklasie i szczerze mówiąc tego mu życzę. Uważam, że Korona w tym momencie ma piłkarzy takich od kreacji, że naprawdę aż żal nie strzelać bramek będąc napastnikiem. Jest Błanik, który świetnie potrafi dograć piłkę w pole karne, jest Svetlin właśnie wcześniej wspomniany, jest Remacle, jest Nono, jest Długosz. Naprawdę tych piłkarzy jest wielu, dlatego moim zdaniem Antonin w Ekstraklasie może odpalić. Mnóstwo transferów w tym letnim okienku przeprowadził Widzew Łódź i mam takie wrażenie, że w tym gąszczu transferów, w tej całej ofensywie transferowej zagubiono gdzieś Diona Galapeniego. Nie mówi się wiele o tym piłkarzu, a moim zdaniem powinno. Jest to 20-letni kosowski lewy obrońca, piłkarz oczywiście lewonożny, piłkarz, który w poprzednim swoim klubie, czyli w Prisztinie, grał nieco wyżej, jako bardziej wahadłowy czy nawet boczny pomocnik, ale moim zdaniem w drużynie trenera Żeljko Sopicia jego jedyne miejsce jest na lewej stronie obrony i moim zdaniem Galapeni ma jak najbardziej wszelkie predyspozycje, wszelkie papiery na to, aby wygryźć ze składu Samuela Kozlowskiego. Tym bardziej, że Samuel Kozlowski najmocniejszym ogniwem tej linii obrony Widzewa, nawet w tym momencie po tych wszystkich transferach, po prostu nie jest. Dion Galapeni to jest piłkarz, który w swoim kraju jest uważany za przeogromny talent. Pomimo swojego naprawdę młodego wieku, ma już on 3 występy na koncie w reprezentacji Kosowa i mówi się o nim jako o największym talencie ostatnich lat. A to naprawdę spora nobilitacja, ponieważ kosowska piłka dynamicznie się rozwija na przestrzeni ostatnich kilku lat. Galapeni jeszcze w Widzewie nie zadebiutował, na razie zasiadł na ławce rezerwowych podczas meczu z Zagłębiem Lubin i to właśnie z niej mógł obserwować poczynania swojego rywala w walce o miejsce w składzie, czyli Samuela Kozlowskiego. Natomiast myślę, że największym atutem Galapeniego jest właśnie ta młodość, ta perspektywa, to, że jest to piłkarz niezwykle perspektywiczny i obiecujący. Można to wywnioskować chociażby po jego występach w poprzednim sezonie w Prisztinie, w klubie właśnie z jego rodzimego Kosowa, w klubie z w którym się wychował Dion Gallapeni. W poprzednim sezonie łącznie rozegrał 37 meczów, zdobył 5 bramek i zanotował 8 asyst. Naprawdę świetne liczby, świetne liczby w ofensywie piłkarza defensywnego, więc uważam, że jest to piłkarz kompletny. I nie tylko ja tak uważam, mianowicie na temat Gallapeniego wypowiedział się dziennikarz kosowskiej gazety Blik Mergim Recaj i powiedział dla TVP Sport następujące słowa. Śledzę jego poczynania, od kiedy grał w drużynach młodzieżowych. Zawsze wyróżniał się sposobem, w jaki kontrolował piłkę, stabilnością w defensywie oraz odpowiednim zachowaniem w grze. Krótko mówiąc, jest zawodnikiem kompletnym. Poza tym powiedział także, jego transfer do Widzewa to mądry ruch, ale nie sądzę, że zostanie tam na długo. Spodziewam się w krótkim czasie transferu do większego europejskiego klubu. Musi jednak najpierw udowodnić swoją wartość w Polsce. Sam dyrektor sportowy Widzewa Mindaugas Nikolicius, można by powiedzieć, mocno podpompował Diona Gallapeniego. Wiele było tych transferów Widzewa w tym okienku, ale myślę, że Mindaugas Nikolicius nie bez powodu powiedział o Dionie Galapenim następujące słowa, akurat o Dionie Galapenim. Osobiście mam wysokie oczekiwania wobec Diona i nie mam wątpliwości, że je spełni. No jest to deklaracja, przyznajmy sobie szczerze, odważna, ponieważ te słowa, jeżeli Dion Gallapeni nie wypaliłby, chociaż moim zdaniem ten transfer nie ma prawa nie wypalić, ale gdyby nie wypalił w Widzewie, no to takie słowa są wyciągane i będą zapewne wyciągane, jeżeli by tak się stało, przez kibiców Widzewa, więc jest to odważna deklaracja, natomiast moim zdaniem zasadna, to znaczy Dion Gallapeni, jeżeli wejdzie już do drużyny Widzewa, jeżeli się zaaklimatyzuje, jeżeli zdoła wygryźć ze składu Samuela Kozlowskiego, to naprawdę może być gwiazdą Ekstraklasy na pozycji bocznego obrońcy, no i też jest to piłkarz na tyle perspektywiczny, że faktycznie ma szansę trafić do dużego zagranicznego klubu. Pierwszym greckim zawodnikiem w historii Wisły Płock w tym letnim okienku transferowym stał się Janis Niarchos, czyli 23-letni napastnik właśnie z Grecji, piłkarz, który trafił do Wisły Płock z DAC Dunajskiej Stredy, w której to w poprzednim sezonie błyszczał w lidze słowackiej, mianowicie 33 mecze, 8 goli i 5 asyst, więc liczby naprawdę dobre. Jest to piłkarz, który zadebiutował już w barwach nafciarzy, mianowicie dostał 30 minut w starciu z Koroną Kielce. Jasne, w starciu z Koroną Kielce mocno zdziesiątkowaną przez czerwone kartki. Natomiast Janis Niarchos był w tamtym meczu już blisko swojej premierowej bramki w Ekstraklasie. Jego świetny strzał głową, świetnie nomen omen wybronił Xavier Dziekoński. Natomiast Janis Niarchos to piłkarz, który podpisał z Wisłą kontrakt trzyletni, kontrakt obowiązujący do końca czerwca 2028 roku. Jest to piłkarz prawonożny, jest to piłkarz dosyć, bym powiedział, może nie wysoki, ale piłkarz, który mierzy 188 cm, więc potrafić będzie zapewne strzelać bramki również głową, będzie potrafił odnaleźć się w polu karnym rywala przy wrzutkach w pole karne i tak jak wspomniałem, jest to piłkarz nadal w miarę młody, ponieważ 23-letni zawodnik, który swego czasu był uważany w Grecji za spory talent, występował nawet w reprezentacji do lat 21 i jest to piłkarz, który zasilił szeregi Wisły Płock. Wisły Płock, której oczywiście żywą legendą jest Łukasz Sekulski, jej kapitan, który sezon swoją drogą rozpoczął od dubletu z Koroną Kielce, więc on jest, powiedzmy sobie szczerze, raczej nie do wygryzienia, to znaczy on będzie potrzebował na pewno zmiennika, on będzie potrzebował piłkarzy, którzy będą go odciążać, którzy będą mu dawali minuty, czas generalnie na wypoczynek, ponieważ jest to piłkarz już dosyć stary, dosyć zaawansowanym wieku. Natomiast przede wszystkim Niarchos rywalizuje z Ibanem Salvadorem. Te miejsca w ataku, powiedzmy, Wisły Płock są dwa. Oczywiście Iban Salvador gra raczej takiego piłkarza nieco niżej ustawionego, takiego zawodnika podwieszonego pod Łukasza Sekulskiego, ale dlaczego takiej roli miałby nie spełniać właśnie Janis Niarchos? Jest to piłkarz, który może także grać jako prawy skrzydłowy. Jest to piłkarz w miarę wszechstronny, też z dosyć dobrym wyszkoleniem technicznym, z dosyć dobrym dryblingiem, dlatego moim zdaniem jak najbardziej Ibana Salvadora może wygryźć, tym bardziej jeżeli zawodnik z Gwinei Równikowej będzie bardziej skupiał się na swoich boiskowych kłótniach i ekscesach, aniżeli na graniu w piłkę. Natomiast pamiętajmy też o tym, że w klubie nadal jest Amin Al-Hamawi. Pamiętajmy też o tym, że jest w klubie Bartosz Borowski i Piotr Krawczyk, natomiast uważam, że akurat tych dwóch piłkarzy raczej w tej hierarchii Niarchos powinien bardzo łatwo, daleko pozostawić za sobą w tyle. Jest to piłkarz, który naprawdę wygląda fajnie, który ma dobre CV, łącznie w lidze słowackiej, a grał tam w kilku klubach, zaliczył 76 występów, 13 goli i 12 asyst, więc liczby naprawdę dobre i uważam, że poradzi on sobie w Wiśle Płock, dołoży kilka bramek, do tego swoją drogą, moim zdaniem przynajmniej, dobrego sezonu dla Wisły Płock. Tak przynajmniej myślę, że będzie to wyglądało w obecnie trwającej już kampanii. Kilka interesujących transferów podczas tego okienka przeprowadził także Radomiak Radom i niewątpliwie jednym z nich jest Vasco Lopez. Vasco Lopez, czyli 25-letni skrzydłowy z Cape Verde z Republiki Zielonego Przylądka. Zawodnik, który przede wszystkim jest prawym skrzydłowym, ale może grać także na lewej stronie, ewentualnie nawet jako dziesiątka, ale w Radomiaku raczej trener João Henriques widzi go na pozycji prawego skrzydłowego i nie ma co się dziwić. Kontrakt trzyletni, więc także nie jakiś krótki jak na 25-letniego Piłkarza i Vasco Lopez trafia do Radomiaka Radom z, uwaga, uwaga, zaskoczenie, z Portugalii, mianowicie grał w lidze portugalskim w klubie AVS, dostał już swój debiut w Radomiaku, 68 minut z Pogonią Szczecin, mimo tego okazałego zwycięstwa Radomiaka gola ani asysty nie udało mu się gdzieś tam zdobyć czy zaliczyć, natomiast był to bardzo obiecujący występ, myślę, że kibice Radomiaka mogą być na razie z niego zadowoleni. Samo to, że dostał szansę w podstawowym składzie już od samego początku sezonu jest swego rodzaju potwierdzeniem tego, że Vasco Lopez raczej może stać się tą podstawową postacią w drużynie Radomiaka. Natomiast w poprzednim sezonie właśnie w lidze portugalskiej 28 meczów, 2 gole i 3 asysty. Nie są to liczby złe, natomiast Radomiak przede wszystkim chwalił się inną liczbą przed tym transferem, mianowicie można było przeczytać, że jest to lepszy drybler niż Angel Di Maria, niż mistrz świata z Argentyną w 2022 roku i jest to akurat fakt, mianowicie taką główną cechą wiodącą Vasco Lopeza w Radomiaku ma być właśnie dribbling. No i biorąc pod uwagę poprzedni sezon Ligi Portugalskiej, to nowy nabytek Radomiaka był najczęściej dryblującym piłkarzem, 7,15 dryblingu na mecz. Już można przeczytać, że ten wynik powiedzmy średni pobił w tym pierwszym meczu w Radomiaku, więc na razie wszystko idzie zgodnie z planem. Około 53% skuteczności tych dryblingów miał Vasco Lopez, no ale faktycznie najwięcej, a w lidze portugalskiej Angel Di Maria faktycznie gra. Natomiast jest to piłkarz widać dynamiczny, jest to piłkarz szybki, jest to piłkarz, który już wcześniej zebrał także doświadczenie gdzieś w innej lidze, mianowicie grał również na Cyprze i uważam, że on może stać się gwiazdą Ekstraklasy. Jednak u nas ci szybcy skrzydłowi mogą się przebijać i często się przebijają, bo nasza liga poniekąd jest pod nich, mam wrażenie, ustawiona. Jeżeli Radomiak będzie grał z kontry, jeżeli Radomiak będzie starał się zaskakiwać rywali szybkimi atakami, tak jak niegdyś to było chociażby z Lisandro Semedo, to moim zdaniem może być wiele tych udanych występów Vasco Lopeza w Radomiaku. Wiele wręcz imponujących transferów jako Beniaminek przeprowadziła Termalica Nieciecza. Jednym z tych transferów niewątpliwie jest Lucas Masoero, czyli 30-letni argentyński stoper, piłkarz, który wnosi do drużyny trenera Marcina Brosza naprawdę wiele doświadczenia. To znaczy jest to piłkarz, który na razie jeszcze debiutu swojego w Termalice nie dostał, z Jagiellonią nie zagrał, chociaż tam Termalica poradziła sobie fenomenalnie i zagrała na zero z tyłu. Natomiast z Termaliką Masoero związał się dwuletnim kontraktem, no ale jest to piłkarz już dosyć stary, więc jest to do zrozumienia. Natomiast jest to piłkarz, który Nie wiadomo, co w Niecieczy robi, to znaczy jest to piłkarz, który trafił do Termaliki z Uniwersytetu Kluż z Rumunii i w poprzednim sezonie rozegrał 36 meczów, zdobył 6 goli i zanotował jedną asystę. Był absolutnie podstawowym piłkarzem Uniwersytetu Kluż, ale przede wszystkim był jednym z najlepszych obrońców ligi. Nawet najlepszym obrońcą ligi, tak o nim pisały rumuńskie media, więc było spore zdziwienie, wręcz szok, kiedy trafił on do Termaliki Nieciecza, ale ten transfer został sfinalizowany. Masoero to piłkarz z naprawdę ogromnym doświadczeniem, bo poza Rumunią ostatnio i poza też jego rodzinną Argentyną grał chociażby w Rosji czy Bułgarii. W Bułgarii nawet odniósł spory sukces, mianowicie zdobył Puchar Bułgarii, więc jest to spore osiągnięcie. Natomiast jest to piłkarz, który moim zdaniem w Termalice będzie musiał się najpierw przebić. To nie będzie jakoś bardzo łatwe, bo ta defensywa Termaliki w meczu z Jagiellonią wyglądała naprawdę dobrze i chociażby taki Bartosz Kopacz dowodził tym środkiem obrony Termaliki. Natomiast uważam, że jak najbardziej jak już się przebije, to uważam, że ma spore szanse, aby stać się gwiazdą tej ligi. W końcu niecodziennie przychodzi do Ekstraklasy piłkarz wart około 1,5 miliona euro, a właśnie tyle wart jest Luca Masoero. Który z tych piłkarzy waszym zdaniem poradzi sobie najlepiej w Ekstraklasie? Może macie jakieś swoje propozycje nieoczywistych zawodników, którzy powinni zamiatać w Ekstraklasie? Dawajcie znać w komentarzach, chętnie z wami podyskutuję. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę pod tym materiałem. No i co? Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Cześć!